Waking up to ash and dust, I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new.
Witam, witam wszystkich z tej strony Turek. I dzisiaj zagramy, znaczy z okazji piątku, czyli Strachy na lachy w piątek. Z Turkiem będziemy nagrywać pewien materiał i szukałem czegoś, nie mogę znaleźć i mówię, idę tam pierwsze najlepsze co, a pierwsze najlepsze to jest oczywiście znany wszystkim Slenderman. A jaki? To już za chwilę sami zobaczycie. Teraz tylko tutaj opisy w ruchu A S D, bieg na shifcie, wzięcie kartki, lewy przycisk myszy, zmiana baterii w latarce na R, życie. Jego wartość zmniejsza się, gdy patrzysz na Slendera i kartki, ilość kartek, jaką dotychczas udało ci się zebrać. To kliknę L P M, aby przejść do gry. Uuu. No. To powoli mo- moglibyśmy iść. Ukradłem twoje mydło. The fuck. Trzymaj spodnie. Czy tam był Slender? Mhm. Mhm. Tu byłem. Tutaj nie byłem.
Pierwszy raz coś mnie wyręcza w mówieniu. <laughs> Ale dobra. Jeszcze cztery. Co tu pisze? Pró... Porwałem fap fapa.
O, kurwa! O, kurwa! Kurwa!
Nie odwracaj się.
O, kurwa!
Mogę, można powiedzieć tak. Szybki numerek. To jeszcze raz.
Um,
Ha, ha, ha. Ciki. Nie. To nie to. Miałem się nie... Trzymaj spodnie.
Można skakać!
A, a, kurwa! A, a, kurwa!
Jeszcze tylko dwie. Ostatnia. Czyżby?
Umc, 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 umc.
Dobra. Posłuchaliście sobie um cum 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 cum. Ja idę na razie do następnego piątku albo może do jakiegoś następnego dnia. I chciałbym wam powiedzieć jeszcze, że będziemy się starać już dostosowywać się do naszej listy, którą razem wymyśliliśmy z Gaarą, do której się nie... No, w sumie w ogóle się nie dostosowujemy do niej. Mamy ją gdzieś, ale to się zmieni, ponieważ yy, już raz usłyszałem coś takiego, że to, co zostało zapisane, niech się stanie, czy coś w tym stylu. I ja się do tego przyznam i to zostało napisane i to się stanie.